Po pierwsze, ja nie planuję swojej kariery politycznej, a idę po to do polityki, aby poprawić los tych osób, o których mówię, i to jest wyznacznik skuteczności dla mnie państwa. Pamięć o pani Ewie, która miała ponad pięćdziesiąt lat i nie miała e, peselu i chowaliśmy ją potem jeszcze czterdzieści dni. Pamięć o Ryszardzie Maratończyku, o Ryśku Maratończyku, tak go nazywają ludzie, którzy pomagają mu na ulicy, któremu nie da się pomóc, dlatego że jest osobą zaburzoną psychicznie. Pamięć o Kubie, który w dniu osiemnastych urodzin został przez rodzinę o, y, z pieczy zastępczej zostawiony w placówce dla osób doświadczających bezdomności, dlatego że miał F A S, czyli tą chorobę po, poalkoholową i było mu bardzo ciężko pomóc.
Mhm. Poalkoholową.
To jest wyznacznik dla mnie. To są moje... I jeśli uda się poprawić los tych wszystkich osób, a ja znam organizacje pozarządowe z całej Polski, to nie są pojedyncze przypadki, bo osób doświadczających bezdomności jest ponad trzydzieści tysięcy, to należy o tym pamiętać. Jeśli wczorajszy raport o, y, o tym, że ludzie biednieją, nie spowoduje, że my wszyscy się obudzimy, chociaż to jest podsumowanie rządów PiSu. To jest podsumowanie rządów PiSu, bo teraz po prostu widzimy, co oni nawyprawiali i dokąd nas doprowadzili. I nie będziemy po prostu wsłuchiwali się w głos tych ludzi, to my następne wybory przerżniemy.
A da się...
Powiem to wprost. <laughs> Dlatego, że społeczeństwo to nie jest tylko i wyłącznie Warszawa, to nie są tylko i wyłącznie te wielkie problemy, to są problemy seniorów, to są problemy młodych ludzi, to są problemy osób z niepełnosprawnościami i to jest absolutnie wyznacznik. Nie ma ważniejszego zadania w państwie.
A nie obawia się pani, że na przykład to, co się dzieje w tej chwili na terenach popowodziowych, że to kieruje całą uwagę i fundusze państwa w tamtą stronę, no bo tam są ludzie y, naprawdę w dramatycznej sytuacji, tak, że nie mają domu, y, albo dom nie ma podłogi, wszystko zostało zerwane i, i, i ta uwaga i te pieniądze no, pójdą tam, a część tego nie pójdzie na przykład na pomaganie tym, o których pani mówiła, tym ludziom, którzy nie są w kryzysie bezdomności, ale mieszkają na przykład w dwóch pokojach w trzypokoleniowej rodzinie, bo nie stać młodych ludzi na to, żeby zaciągnąć kredyt, a nie mogą dostać mieszkania socjalnego, bo nie wiedzą, jak się do tego zabrać.
To prawda. Panie redaktorze, mówiąc o osobach doświadczających bezdomności, chciałabym podkreślić, że dla mnie nie jest całe państwo bezdomne. Ja po prostu mówiąc, że widząc skrajne przypadki tego, co wpycha ludzi w takie skrajne wykluczenie, to jest jedna rzecz. Powódź, ja też tam pojadę na tamte tereny i uważam, że szalenie istotne i ważne jest to, żeby długofalowo pomagać tym ludziom. Nie wolno zapomnieć o tym, kiedy przestaną tam jeździć kamery, kiedy wszystkie programy informacyjne będą pokazywały um, no, dramatyczną sytuację tych ludzi, więc ja też tam na pewno pojadę. Oczywiście nie będę działała sama, tylko wspierając też organizacje pozarządowe i widząc po prostu, jakie i, i, i oni mają potrzeby, ale i jak wiele dobrego na pewno będą robiły, zwracając uwagę na te pojedyncze rzeczy.
Społeczeństwo obywatelskie, wolontariat, aktywność społeczna to jest dziesięć milionów ludzi. Tego się nie da zlekceważyć, tego nie wolno zlekceważyć. Bez poparcia społeczeństwa obywatelskiego i szacunku po prostu do tych wszystkich ludzi, którzy poświęcają swój czas na to, aby wspierać jednostki terytorialne, czy to samorządu, czy rządu, no jeśli my tego nie zrobimy, to jesteśmy szaleńcami.
Czy chce pani powiedzieć, bo ja się cały czas zastanawiam, jak wytłumaczyć naszym słuchaczom, co to jest społeczeństwo obywatelskie. I chce pani powiedzieć, że to społeczeństwo obywatelskie to prócz organizacji pozarządowych są zwykli ludzie i to jest dziesięć milionów ludzi w Polsce, czy jest tego więcej?
Mhm. Ja, ja myślę, że każdy, kto w jakikolwiek sposób interweniował w ostatnich latach, niezależnie od czy za obecnym rządem, czy za obecną opozycją, wyszedł i demonstrował swoje prawo, czy to, co chciałby zrobić, to jest społeczeństwo obywatelskie. To jest nasza możliwość do mówienia tego, jak chcielibyśmy, aby nasze życie wyglądało. To są wszystkie te protesty osób z niepełnosprawnością, kobiet, które wychodziły i walczyły o swoje prawa na ulicę. To są wszystkie te protesty dotyczące łamania praworządności. To jest społeczeństwo obywatelskie. Oczywiście część z tych osób ma swoich przedstawicieli w organizacjach pozarządowych, ale nie tylko. Społeczeństwo obywatelskie tak naprawdę to można byłoby powiedzieć, że to jesteśmy wszyscy my. Każdy z nas, kto po wybuchu wojny w Ukrainie wyszedł pomagać, czy to na dworce, czy na granicy, czy, czy w jakikolwiek inny sposób, czy to fizycznie, czy mm, przekazując swoje pieniądze, czy też umiejętności. Ja byłam na dworcu zachodnim. Tam oprócz, to widział pan, to każda z osób, która ofiarowała choć odrobinę swojego czasu albo upominała się o prawa tych osób, to jest społeczeństwo obywatelskie.
Ja na centralnym. No tak, no.
I dlatego ja uważam, że mam najpoważniejsze ministerstwo i przede mną najpoważniejsze zadania.
A jak, jak Strefa wpływów.